Zobaczcie, taka brama masywna.
Oh my God.
Bardziej jak jakaś forteca wręcz. No kurde, imponujące budownictwo. Gruziński katolicyzm. Zobaczcie na te tutaj wieżyczki. Przepięknie w ogóle wygrawerowane, nie wiem, jak to nazwać.
It's very familiar for me.
You see? Every have different, no?
Mm-hmm.
There is some angel, there is some house, there is some Jesus on the top. Eh? There is some crown on the top.
You see the angel.
To anioły jakoś, no jak nie zna się historii, co przedstawia, to może nie jest to aż tak. Angel St. George? Maybe. To aż tak nie zna się tego bogactwa, tej historii, tego miejsca bez jakiegoś przewodnika, ale i tak samo w sobie to, jak jesteś, to naprawdę robi wrażenie. Ten widok, no jest... No kurde.
Very characteristic.
Aha. Jak to widzieliśmy trochę z daleka, sam ten daszek taki złoty, to tak, no idziemy, nie idziemy, coś tam jest, jakiś kościółek, no niby na wysokości, może warto zobaczyć, ale jak tu weszliśmy, kurde, nabrało to w ogóle barwy i wszystkiego. No i when we see just the roof of gold and some just something.
<laughs> You're coming in and so,
Yeah. Dobra, idzie.
oh. Oh my God, look at this.
O, zobaczcie, jaki widok.
Some palace or church?
Church also some.
Uh-huh. They're having their own style.
Let's go on. Okay, let's go.
Yeah.
O. No.
Oh my God, this church, this view, oh, totally they are in the mountain.
Yeah, we just see this our small old town, but it's just beginning this road today, huh? No dobra. No. Zobaczmy.
They have to go to other.
No niestety bramy kościoła pozamykane.
Not allowed to be in.
Może mają inne wejście gdzieś tutaj z boku. Zobaczymy. No dobra. Zobaczmy, czy możemy wejść do środka. Oczywiście dużo kobiet, dla kubek.
A, jest dopiero odrestaurowywane. Widzimy tylko jedną część, która jest wykończona. Reszta niestety została utracona. Trafiliśmy na ślub tutaj. So what did you hear? There is no family on the wedding?
Yeah, our wedding they doing very simple like this in the church. No family, no parents and no sibling, only with the friends. And they're gonna celebrate, and they go to the registration office and sign and drink some wine.
Wine.
Yeah, probably.
<laughs> Okay, interesting. Huh. Is the opal.
Oh,
Is the opal? I think so, but it look like opal. It's old.
you can see it's the good quality.
And they keep the candle as a couple.
Yeah, to him later when it's something like
Something interesting.
that.
Rabbi, huh?
Yeah, he very lovely.
They are yeah, they are like little Orthodox, no? They look.
Mm-hmm. This generally is like Orthodox.
Nie wiemy, co to dokładnie jest. No oczywiście na obrazku widzimy Jezusa, tak?
I always interest about how they look the angel, and always they said to the people, don't be scared, because they look so scary.
No.
<laughs> This angel always look like something, and they say it's 3D.
Okej, nie za bardzo aż tak widać, bo odbija w szybie wszystko. No, płachta przedstawionego Jezusa w grobie, tak?
Yeah, don't you think it's like Buddhism drawing?
No jest, no religion. But you can see on the picture it's showing this knife kill the people to the river.
But I mean the way to drawing is like, yeah, like the Asian style.
Dobra, odejdźmy dalej. To mnie ciekawi ten obraz. Chyba archanioł jakiś. You know, I don't know. Oh, look this painting.
Oh, very gorgeous. Yeah, I really feel like it's similar Buddhism painting, how the Jesus stay and around him important people, how they using their hands.
Zobaczcie, ile tu jest jakichś kamieni w ogóle w tym obrazie przedstawione. Nie wiem, czy to aż na kamerze widać, tak, to jeszcze nie jest podświetlone, ale same jakieś szlachetne kamienie tutaj są, po prostu perły jakieś. Kurde, jakie to jest. I can drink holy water.
You can feel the Holy Spirit.
Directly. Now I feel I'm the part of this universe. Dobra, wyszliśmy z tego kościoła z drugiej strony. Za dużo historii wam nie powiemy o tej kościele, bo jeszcze nic nie wiemy w ogóle o tym kraju i o tym mieście. Tu jaką altankę mają, z jakim krzyżem na środku. Ho, ale to wygląda. A teraz to jestem ciekawy. To wygląda, jakby miecz wbity w skałę w kształcie krzyża. <laughs> Tutaj w ogóle mają, widzicie, akurat jest poblokowane, już nie działa. No ale z tego, co się domyślamy, to woda tędy płynęła, to była jakaś fontanna. No dobra, no. No ale widok stąd jest naprawdę urzekający.
They always give the best place for the church.
No, like temples also,
Uh-huh, yeah, it is.
they always. Pochodziliśmy po kościółku, zobaczyliśmy. Dobra, trzeba obrać następny kierunek. Co tu jeszcze można zobaczyć? I idźmy dalej.
And this is also hotel.
Wszystko pięknie, elegancko, nie ma to tamto. No, na pewno jest tu dużo, nie wiem czy bezdomnych, ale na łapę tu cały czas ktoś nas zaczepia, żeby dać pieniądze. No jednak w Azji, jak chodzisz do świątyni, nie siedzą na bezdomni i na łapę nie trzaskają.
Sometimes it's funny if you go to every country, every church, they drawing the picture. And you just see the picture and you just turn, and this all priests having some same face. In Poland I was feel the same because it's <laughs> and in Georgia I also see this drawing, oh, very characteristic. And I see past the gate and directly people who sitting here look exactly the same. <laughs> Yeah, you don't think it's cocky?
Look like kaki, but not exactly kaki, no?
Okay.
And I'm not.
Cocky.
Winogrona w zasięgu ręki, zobaczcie, hop. I sobie można, hop, zerwać i podjadać.
Yeah, but you see, Azerbaijan, I mean in Baku, when you're walking, you have almost all the time some small shop or supermarket.
Ah, yeah, everywhere.
No problem to buy something to drink, water, soda. Here you walk and walk. <laughs> What a hotel, huh? Brim hotel. <laughs> What a clocks, you see?
Yeah, I see.